Witam Was serdecznie, zobaczcie, co się dzieje, woda się do domu leje. Pełen balkon wody. Tu się normalnie woda się wlewa. Nie wiem, czy widzicie, błyska się, rozbłyszcza. Normalnie masakra. Takie burze jak dzisiaj to dawno nie było takiej. Mówili, że to porosucha, nie? Ale tropikalna burza musi być. Nawet nie otwieram okna, bo dwa razy tak pizgo gdzieś tu blisko musiał ten piorun musiał gdzieś tu kibnąć, to ładnie. Pozdrówki. Idziemy zobaczyć, co się podziało. Uch. Przejaśnia się. Ale dawało dzisiaj. Zobaczcie, co tam się dzieje. Tam dalej jest jeszcze piekło. Rano trzęsienie ziemi. Rano trzęsienie ziemi, a to trzęsienie ziemi było w tym. Na Wyspach Wielkanocnych. Zobaczcie, co tam się dzieje, jak jest wszystko zalane. Patrzcie, jak ludzie idą. Jak ludzie idą, w tym cała ulica jest zalana. Widzicie, co się dzieje? Jakarta zalana, a tu jeszcze ciągle pada. Ale nieźle, co? Tam dalej jeszcze. Albo wraca ta burza. Nieźle, nie? Samochody nie mogą wyjechać. No to nieźle się podziało. Ale widzę, że burza z powrotem wraca. Niesamowite. Tam się próbują przedostać. Te większe samochody przejeżdżają. Te mniejsze nie dadzą rady. To wszystko jest zalane. Tamte... No. Cały czas widzicie, jak płynie woda? Cały czas rzeka. Cały czas tam do... No, ten już tam dostał po świecach. Już zalał świecę, widzicie? No dobrze, że udało mu się na tyle wyjechać z tej wody.
No, to są świece, no niektóre te na wtrysku samochody to dają radę, tak? Ten nawraca, kręci się, nie wie, co ma robić. Tam jest coraz głębiej tutaj. A wody dobywa. Burza się wraca. Burza się wraca. Zobaczcie, samochody zawracają i uciekają. Nie przejeżdżają tam przez te. Markiem tam pojechał. No, nieźle dzisiaj. Rano było trzęsienie ziemi 5,4 w skali Richtera, 160 km od Dżakarty na Wyspach Święto Wielkanocnych. A teraz przyszła do nas taka ulewa. No tam się przejaśnia, a tutaj dalej ciemność widzę, ciemność. No nic, to zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Zobaczcie, co się podziało. Wszyscy zawracają, nikt nie jedzie. Nikt tam nie jedzie, bo tylko te większe samochody jakoś dają radę. No ale widzicie, to jest codzienność, codzienne życie takie tutaj w Dżakarcie i dla ludzi to jest coś normalnego. Dla mnie to jest nienormalne. A dla nich no to trudno, no zdarzają się takie podtopienia, regionalne podtopienia, no ale nie myślałem, że w tym miejscu. Pamiętacie tutaj w tym miejscu, gdzie te ognisko było? Tutaj co wam pokazuję, że tu ognisko palą. Zobaczcie, tam jest wszystko zalane. Kto by pomyślał, że tam jest dół? Tam te chatki, to wszystko, zobaczcie, tam te domki są, wszystko jest pozalewane. No, no kto by pomyślał, nie? Że tam jest dołek, że ludzie mieszkają w tych dołkach. No niesamowite. U sąsiadów? No, u sąsiadów spoko. Pochowali się, chodzą z parasolkami. Tam wszyscy uciekają. Ci odważniejsi, to się tam pchają. Ja bym się nie pchał, bo to są takie dziury nieraz w ulicy. O, amfibia. Amfibia pędzi. No, ryzyko jest duże. Ryzyko jest duże. Powiem wam, że po tej burzy to się wcale nie zrobiło zimniej. To Tak wygląda pejzaż po burzy. Jeszcze cały czas gdzieś te deszcze padają, ale już lepiej. No, to piękny dzień dzisiaj się zapowiadał. Od samego rana. Zobaczymy jeszcze, co będzie do wieczora. Pozdrawiam serdecznie, hej. Serdeczne pozdrowienia dla Michała Sienkiewicza. On jest gdzieś tutaj w Dżakarcie, się obraca. No, coś bynajmniej przeżył. Mówił, nie odczuł trzęsienia ziemi dzisiaj, bo było za wcześnie rano. Ale za to taką niezłą burzę tropikalną na pewno dzisiaj przeżył. Witamy w Dżakarcie. Pozdrówki serdeczne. Michale, baw się dobrze. Może jak ten filmik wyjdzie, to może już będziesz w domu z powrotem. Pozdrawiam serdecznie. Hej. Godzina po. Cała ulica zablokowana. Widzicie, tam korek się ciągnie. Tutaj cała ulica jest zablokowana. Samochody stoją i smród. I smród normalnie tych spalin jest nie do zniesienia, bo tam... A ci panowie w tamtych żółtych kaskach to mają miotły i zmiatali ten muł, co naniosła ziemia. Co woda naniosła. Takie błoto i ci panowie, o, jeszcze widać, że zmiatają to, widzicie, z ulicy. Widzicie? Oni to zmiatają z ulicy i służby drogowe się szybko pojawiły, żeby zrobić porządek, ale niestety ten trafik to będzie do 10 wieczorem. Do 10 wieczorem taki trafik będzie. No tak się dzisiaj porobiło. To była pierwsza moja taka naprawdę solidna burza. Tam w dali jedzie metro nadziemne i tu zobaczcie, jak tu tam ludzie łażą. Chodzą. Widzicie tam, jak zalało? Pobudowali sobie domki w takiej sadzawce. To wygląda w ogóle, jakby było całkiem jakoś wyżej. Nie mam pojęcia, o co tam chodzi. Czy to jest... O co tam chodzi? Czy to co, basen taki wybudował?
Bo tam w tych kątach też widać te żółte takie, to też jest woda. Zalane. To już nie pierwszy raz. Ten dom taki, co tam widzicie w oddali, o, tam ludzie chodzą w tych kałużach. Ciekawe dlaczego. Tam jest taka górka i na tej górce trzyma się woda. No zobaczcie, jaki to korek. No niestety. Sąsiedzi wyszli? Sąsiedzi wyszli i coś robią. Dobra. Nie zanudzam, spojrzyjcie tam jeszcze. Taka wilgoć w powietrzu ma ze 100%. Dobra, pozdrawiam was serdecznie. I hej.